Cześć i czołem <clears throat> wszystkim, bardzo podobnie, oczywiście tutaj drobna chrypka nie przeszkadza mi w zakomentowaniu drugiego meczu reprezentacji e, Polski kontra Izrael. Mamy tutaj mecz dwa na dwa, bardzo nietypową parę Funky oraz Mana. <clears throat> Nie ma tutaj Blubli oraz Errora, którzy standardowo grają właśnie dwa na dwa, a ja oczywiście nazywam się Z, będę waszym komentatorem na drugim meczu tego best of three. Funky jako niebieski, e, przepraszam bardzo, przez niebieski mam na myśli oczywiście pomarańczowy Terran, Mausmana, tym razem czerwony Protoss i ich przeciwnikami będą izraelscy przedstawiciele Slosho niebieski Zerg oraz yy, jasno-niebieski, <laughs> jasno-niebieski Protoss Zanubis. Myślę, że ma to jakieś tutaj, jakieś tutaj powiązania z Anubisem, może będzie rzucał tutaj jakieś klątwy faraona. Eee, szczerze mówiąc nie pamiętam, kim był Anubis, to był ten koleś chyba z twarzą konia czy coś takiego. W każdym razie nie będziemy tutaj, nie będziemy tutaj e, przeprowadzać rozmów na temat tego, co się dzieje w starożytnym Egipcie, czy gdziekolwiek e, ci bogowie się znajdują. Probe został stracony, czy ten, czy ten dron także zostanie zniszczony. Oczywiście w tym momencie Funky wychodzi tutaj na prowadzenie. W poprzedniej grze to on stracił S C V-a e, w tym wczesnym ataku. No i bardzo fajne tutaj, fajnie Slosho oraz Zanubis atakują tutaj, denerwują e, te, te, te jednostki. Czy Funky zdecyduje się na baraki? Chyba tak. Chyba dopiero w momencie, w którym Slosho przestanie go tutaj denerwować. Oczywiście musi ratować się kolejnym S C V-em, podczas gdy, podczas gdy oczywiście Mausmana buduje gateway. Obaj gracze zabudowują swoje rampy przeciwko Zergowi. Problem oczywiście polega na tym, że na mapie znajduje się także przeciwnik protoski. No i tak jak w poprzedniej grze, te budynki mogą być naprawdę, naprawdę narażone tutaj na, na ataki właśnie Protossa, zwłaszcza tutaj Stalkerów, Sentry, gdzie to naprawdę, naprawdę wygląda bardzo źle. W każdym razie wygląda na to, oczywiście mapa rozgrywa, gra rozgrywa się na mapie Arid Wastes. I jest to mapa, w której posiada się, posiada się rozdzielone tutaj te mainy, jak zauważyliście, to jest main jednego z graczy, który wychodzi tutaj bardzo fajnie w natural. Zerg jest w stanie bardzo fajnie zaekspować tutaj na tej mapie. Ekspansje są dosyć dobrze bronione. No i oczywiście obaj gracze posiadają tutaj taką, taki pas swojej ziemi mniej więcej i swoją Xel'Naga Tower, którą mogą zająć. Kolejne ekspansje do złapania na tej mapie to są oczywiście te dwa goldy oraz te dwie ekspansje tutaj z tyłu, które, które są bardzo trudne do bronienia, właśnie tak samo jak te goldy, więc mogą mieć tutaj problemy w późniejszej fazie gry wszyscy gracze właśnie z zaekspowaniem. Tymczasem Funky decyduje się na drugie baraki, zabudował się tutaj także Techlabem, bardzo interesująco, decyduje się także na drugie baraki przed depotem jeszcze. Zbudowanie, zbudowanie tego depota dopiero po Techlabie powoduje, że naprawdę fajnie można tutaj wcisnąć drugie baraki, które będą w tym momencie bardzo, bardzo szybko.
Tymczasem Mana posiada już Cybernetics Core, chronoboostuje i pierwszego Zelota oraz, e, oraz Warpgate'y, technologię Warpgate'ów. Mm, e, Czy Zerg zdecyduje się na ekspansję? To jest właśnie pytanie. Gdzie jest jego dron? E, wygląda na to, że jak na razie tylko cztery Zerglingi biegają tutaj po mapie, ale bardzo szybki Metabolic Boost. No i chyba będzie miało miejsce to samo, co w grze numer jeden. Slosho będzie decydował się na ogromną ilość Zerglingów, podczas gdy jego przeciwnik po prostu będzie e, budował Stalkery z Four Gate'a. No i zaraz zobaczymy, czy ten Four Gate znajdzie się tutaj na mapie, podczas gdy e, Zanubis już wymyśla dokładnie tak. Dwa kolejne gate'y zostały wybudowane, no i za chwilę chyba zostanie dobudowany już trzeci. Łączna liczba wynosi cztery. E, No i oczywiście tutaj chronoboostowane te e, Warpgate Tech. Funky tymczasem tak samo jak w poprzedniej grze w e, Three Rax, czyli dwa techlaby, jeden reaktor na trzech barakach, także zabudowuje się tutaj bunkrem. No i zobaczymy tym razem, na kogo padnie tutaj budowany jest Robotics Facility oraz kolejny gateway. Mam nadzieję, że będzie tutaj wybudowane chociaż kilka Immortali, ze względu na to, że gdzie przeciwko tym Stalkerom będą one bardzo dobre, ale Baneling Nest także jest budowany. Speed do lingów właśnie został zakończony, jego wymyślanie właśnie zostało zakończone i jeśli Bane'y wpadną tutaj e, do Funkiego, no to będzie wyglądało to dosyć tragicznie według mnie, zwłaszcza że w, w zasadzie Funky nie posiada żadnych jednostek, jedynie jakie posiada, to jak na razie e, dwa marudery oraz jeden Reaper. Gdzie ten Reaper się znajduje, nawet nie mam zielonego pojęcia. E, Biegał tutaj gdzieś po tej mapie. Tutaj e, znajduje się trzech zabitych, posiada dwa życia, pozostało mu. No i chyba będzie miał miejsce atak. Dokładnie tak, Slosho już tutaj morfuje dziewięć Bane'ów, E, posiadając, posiadając także niewielką ilość zerglingów, która będzie oczywiście pomagała w tym ataku, podczas gdy Zanubis warpuje tutaj same stalkery, więc same stalkery jednak będą tutaj, e, będą tutaj produkowane. E, drugi, drugi, drugi bunkier jest już budowany, no i zaraz zobaczymy ten właśnie, ten właśnie Baneling Bust z tak ogromnej ilości Bane'ów, myślę, że zniszczy, od razu zniszczy tego supply'a, od razu zniszczy ten bunkier oraz może nawet ten bunkier koło niego, no i w tym momencie ma miejsce ten atak. Oczywiście ten, ten supply padł bardzo szybko, bunkier także zostaje zniszczony, kolejny z nich chyba w ogóle nie zostaje wybudowany, on posiada jedynie siedemdziesiąt życia, ogromna ilość S C V w tym momencie została wyciągnięta z linii tylko po to, żeby starać się zrobić cokolwiek, ale trzeci z tych bunkrów także padł, Zanubis. Został tutaj jeszcze bardzo dużą ilością stalkerów, troszeczkę zerglingów, także tutaj pozostało naprawdę bardzo mało S C V-ów i chyba to będzie G G dla Funkiego. Jego, jeden z jego baraków zostaje, zostaje e, zniszczony, on już tutaj płonie, podczas gdy dwa kolejne nie budują w zasadzie nic, siedemset, sześćset, siedemset minerałów. I Funky chyba nawet straci swój command center, podczas gdy te z S C V-y, czy zostaną mu jakiekolwiek S C V-y? Wygląda na to, że nie. Jeśli straci ten command center, a wygląda na to, że dokładnie to będzie miało miejsce, no to to będzie już totalne G G, podczas gdy Mana buduje swoje pierwsze Immortale. Pierwszego Immortala oczywiście zbudował Robotics Bay w tym momencie także jest produkowany i to wygląda naprawdę, naprawdę, naprawdę źle dla Funkiego, który w zasadzie już w tym momencie stracił wszystko. Orbital Command zostanie tutaj eksplodowany dokładnie w tym momencie. No i naprawdę świetnie wygląda to tutaj ze strony graczy izraelskich.
którzy bardzo ładnie tutaj, e, atak, bardzo ładnie wykonali ten atak. Naprawdę podobało mi się to o wiele bardziej niż w grze numer jeden. Tymczasem Mausmana także będzie atakowany. Trzy zerglingi zostały tutaj złapane, no nie, cztery, przepraszam bardzo, nieduża ilość z nich. E, no i Funky już tutaj swojej bazy nie ma, dwa kontra jeden, no i szczerze powiedziawszy, Mana chyba nie ma najmniejszych szans w tym starciu. pięćdziesiąt siedem trzydzieści cztery kontra pięćdziesiąt sześć, tyle właśnie posiada Mana, chronobustując swojego pierwszego kolosa. Także, także, także chronobustowany jest tutaj Extended Thermal Lens. Jedyne, co Mana może, Funky może w tym momencie zrobić, to zeskautować swoich przeciwników, co chyba będzie robił właśnie tymi barakami. Także posiada tutaj jeszcze rafinerię oraz supply'a, <laughs> więc no e, tutaj jeszcze posiada także supply'a, więc kilka tych, kilka tych budynków znajduje się tutaj. E, mógłby tutaj przerzucić minerały do swojego e, T P, który teraz, teraz ekspuje, zauważcie. E, także tutaj drugi protoss zdecydował się w, w tym samym momencie na ekspansję, ale ma miejsce atak, ma miejsce atak e, Slosho, który wpada tutaj, traci Zerglinga, widzi, że jego przeciwnik zbudował tutaj pylona i to jest w zasadzie wszystko, co tutaj zauważył. E, Funky oczywiście, <laughs> oczywiście skautuje swoimi, swoimi budynkami, no i chyba będzie miał miejsce atak, ale zaraz zobaczymy. Musi uważać Mausmana, żeby nie stracić swojego Kolosusa, który będzie instrumentalny w obronie tego pusha. E, Zanubis świe-, świetnie tutaj Mana, e, spójrzcie, ile jednostek tutaj odgrodził, oczywiście traci także swoje zeloty, ale ogromna ilość jednostek obu graczy została zniszczona, bardzo dobra obrona w tym momencie w wykonaniu, w wykonaniu naszego polskiego gracza Mausmany. Zanubis musiał się tutaj wycofać razem ze swoim T P Slosho, który cały czas monotematycznie, cały czas te zerglingi. E, szczerze powiedziawszy, no nie sądzę, żeby to był, e, żeby to był dobry pomysł. E, podczas gdy Funky jeszcze tutaj stara się wallować swojego przeciwnika, to, e, swojego T P troszeczkę. Mausmana za chwilę tutaj dobuduje oczywiście swoje... Za chwilę tutaj dobuduje. No i Extended Thermal Lens w tym momencie zostało, zostało zakończone. Czy będzie miał miejsce atak? Zaraz to zobaczymy. Mausmana poruszył się odrobinkę jakby na komendę. Jakby na komendę poruszył się tutaj odrobinkę swoimi jednostkami. E, spójrzcie, jak mało Mana stracił tutaj tych jednostek. W ogóle nie był tutaj prawie atakowany. E, no i zaraz zobaczymy, co będzie miało miejsce. Bardzo małą ilość jednostek, szczerze powiedziawszy. Dopiero teraz tutaj Slosho decyduje się na Roache. czterdzieści siedem kontra osiemdziesiąt, sześćdziesiąt siedem kontra osiemdziesiąt. E, tutaj właśnie tak wyglądają limity. Mausmana posiada bardzo duży limit. Szczerze powiedziawszy, posiada według mnie dużą przewagę ze względu właśnie na te kolosusy. E, no i także tutaj posiada tego obserwera. Slosho z zerglingami nie będzie w stanie zrobić zbyt wiele, także te zeloty tutaj nie dobiegną e, według mnie na długo do tych kolosusów. Zaraz zobaczymy, co będzie miało miejsce. Wpadnie tutaj fajnie, bardzo interesujące, że wpada tutaj, odgradza swojego przeciwnika. Interesująca pozycja taktyczna w tym momencie Many, który stara się tutaj atakować. Zanubis oczywiście wpada tutaj i szczerze powiedziawszy, bardzo dobra sytuacja dla Many, który w tym momencie atakuje jednego przeciwnika naraz. W tym momencie Protoss wycofuje się po to, tylko po to, żeby Zerg stracił większość swoich Zerglingów. Bardzo zła sytuacja w tym momencie graczy izraelskich, którzy tracą dosyć dużą ilość swoich jednostek. Jeszcze stara się tutaj robić cokolwiek. Bardzo dobre mikro Mausmany swoimi kolosusami, który, które wyprowadzane są tutaj ze strefy, ze strefy bezpośredniego rażenia. I Mausmana w tym momencie sześćdziesiąt jeden czterdzieści osiem kontra dziewięćdziesiąt dwa limitu.
On przemakrowuje dwóch przeciwników naraz, pomimo tego, że Funkiego nie ma tutaj już w grze, jeszcze nic nie jest stracone dla polskich graczy. W tym momencie pierwszy Kolosus został tutaj wybudowany, ale on, on nie posiada jeszcze Extended Thermal Lens. Gdzie znajdują się te dodatkowe kolosy? Jeden z nich troszeczkę się tutaj zagapił, no ale to chyba nie będzie miało znaczenia dla wyniku tej bitwy. Jeszcze stara się tutaj Zanubis zamikrować, ale spójrzcie, ten Kolosus w ogóle nie zadaje żadnych obrażeń i ten Nexus jest w tym momencie atakowany. Gdzie znajduje się Zerg? Zerg dopiero zaekspował. Zerg posiada troszeczkę tutaj tych roachy, niezbyt dużo ich ilości. Stalkery, Stalker, Kolosus kontra Roach, także tutaj z tym Immortalem bardzo dobrze sobie z tym poradzą. Nexus za chwilę zostanie zniszczony, jeszcze stara się tutaj robić cokolwiek. Slosho jeszcze stara się tutaj, niech zniszczy tego Nexusa Mana, nie powinien według mnie wycofywać się. Powinien jednak zniszczyć tego Nexusa do końca, zdobędzie ogromną przewagę. W tym momencie zostawia tutaj jeszcze jednego Zelota. Świetny atak! Jeszcze tutaj uratował tego Kolosa. Ten Kolosus posiada dwanaście życia. Czy będzie tutaj Slosho decydował się na odciągnięcie swojego przeciwnika? Stara się jeszcze tutaj zrobić cokolwiek. No ale Mana... Mana nie, wpa- nie podpadł tutaj temu, te, temu atakowi. Jeden ten Kolosus już rozpoczyna regenerację tarcz. Zaraz zobaczymy, co będzie miało miejsce. Bardzo mała ilość jednostek u Zanubisa, to jest jedynie pięć stalkerów. Jeden Kolosus, czy będzie w stanie się obronić? Nie będzie w stanie się obronić przed tą ogromną armią. Jeszcze stara się Target Fire na jednego z tych kolosów. Czy będzie wycofywał się? Dokładnie to powinien zrobić, ale w, w, między młotem a kowadłem w tym momencie znajduje się Mana. Zobaczymy, czy jest, u, czy jest zrobiony z naprawdę twardego metalu, żeby oprzeć się, oprzeć się tym dwóm przeciwnikom. Slosho stara się jeszcze tutaj roachami atakować, bardzo mała ich ilość znajduje się tutaj. Warpuje jeszcze Zanubis kolejne jednostki. Mana cały czas posiada przewagę, Mana cały czas posiada swoje kolosy, które zadają kolosalne ilości obrażeń. Paradoksalnie właśnie do ich nazwy jeden z tych kolosów został zniszczony. Jeszcze stara się tutaj Slosho, fantastycznie mikruje swoimi roachami. Czy Mana będzie w stanie utrzymać tą agresję, czy będzie w stanie utrzymać tą bardzo malusieńką przewagę, która jeszcze stara się tutaj. Ten kolosus posiada jeden życia, przeżył ten kolosus i w tym momencie Mana jest już tutaj. Jest już tutaj bardzo bliziutko swojego przeciwnika. Kolosus pada, ale duża ilość jednostek pozostała tutaj. Pozostała tutaj i niestety jedynie Zeloty będzie mógł teraz warpować. Jego przeciwnik stara się jeszcze tutaj, stara się warpować, stara się zablokować przejście do swojego przeciwnika. Chyba w to będzie, to może być naprawdę bardzo, bardzo, bardzo bliska rozgrywka. Cały czas wszyscy ci przeciwnicy, cały czas Mana tutaj oscyluje wokół setki, podczas gdy trzydzieści jeden i czterdzieści siedem to są limity obu tych graczy. Chronoboost, masowy chronoboost na wszystkie te gate'y, tylko po to, żeby wybudować jakiekolwiek jednostki, jakiekolwiek zeloty, żeby chociaż pomóc temu Zergowi, który stara się jeszcze zniszczyć. Ten Immortal został zniszczony, czy Mausmana ogarnie się i cofnie swoje jednostki? Wygląda na to, że tak, tymi roachami będzie musiał się cofnąć, ale Mausmana atakuje swojego przeciwnika Zerga w bazie i G G nawet nie ma miejsca, ponieważ obaj gracze wychodzą z gry i Mausmana jeden do dwóch. Dwa, dwóch na jednego, przepraszam bardzo. Udało mu się tutaj niesamowitym stylem.
Pojechać izraelskiego Zerga oraz Protossa. Fantastycznie tutaj sto limitu dokładnie kontra trzydzieści cztery czterdzieści pięć. Do ostatniej chwili nie wiadomo było, czy Mana będzie w stanie tutaj, będzie w stanie to wygrać. Naprawdę tutaj, no Protoss był już tutaj u kresu sił, jeszcze starał się robić, jeszcze starał się tutaj w jakiś sposób opóźnić czerwonego Protossa, ale jak zauważyliście, super mocny push do Zerga spowodował, że tu już nie było co zbierać, nie było po prostu co zbierać. Niesamowita akcja. Funky oczywiście pomagał tutaj jak mógł swoimi marinami, jeszcze tutaj wybudował kilka marinów, więc to było także niesamowite. <laughs> Uff, aż się zgrzałem normalnie. To będzie, to będzie jedna gra, którą nagram tutaj o meczu Polska-Izrael. Myślę, że może na wtorek, e, jeśli nie będzie innych ciekawszych tematów, e, a chciałem tutaj zahaczyć troszeczkę o Koreę, e, może nagramy tutaj jedną z gier jeden na jeden. W każdym razie dzięki wam bardzo za oglądanie. Może dzisiaj było troszeczkę za dużo krzyku, ale myślę, że naprawdę była to niesamowicie, e, niesamowicie mm, emocjonująca gra, więc dzięki bardzo wam wszystkim za oglądanie, no i oczywiście do zobaczenia w następnej rozgrywce.